Świadek jasnowidz.
Psychic Nancy Orlin Weber had been trying to help New Jersey police find the serial killer.
Medium Nancy Orlen Weber usiłowała pomóc policji New Jersey w odnalezieniu seryjnego zabójcy.
And detectives were eager to share Nancy's findings at the next task force meeting.
Detektywi podzielili się informacjami o Nancy na spotkaniu specjalnej grupy zadaniowej, ale nie zyskali zbyt wiele.
But they didn't get very far. Some officials in charge of the case balked at the notion of a psychic's involvement.
Niektórzy z policjantów kierujących sprawą patrzyli na udział medium z nieskrywaną niechęcią.
It's very tough, I think, for police who have to be very linear in their function, just the facts man,
Myślę, że policji, która pracuje bardzo liniowo, trudno jest współpracować z medium. Dla nich liczą się fakty.
to work with a psychic.
She doesn't have an open mind to what you're telling us.
I was quite surprised because I felt that Nancy had information to give.
Byłem zaskoczony, bo czułem, że Nancy ma dla nas ważne informacje. Bez względu na to, czy były one prawdą, czy nie, stanowiły trop, nad którym mogliśmy pracować.
Whether it was good or bad, it was a lead, something that we could work on.
Undeterred and determined to do what she could, Nancy realized she might have better luck finding the murderer if she teamed up with other psychics.
Ale Nancy była nieugięta i zdecydowana pomóc policji. Zdała sobie sprawę, że może zyskać więcej informacji, gdy połączy siły z innymi jasnowidzami.
It's the only time I've ever talked about a case I'm working on with anybody except police.
To był jedyny raz, gdy rozmawiałam o tej sprawie z kimś spoza policji.
I said, I need your help on this.
Potrzebowałam pomocy.
She enlisted the help of several students with whom she'd been working.
Nancy zwróciła się do grupy swoich zaufanych uczniów.
Together, they tried to make contact with the killer.
Wspólnie spróbowali nawiązać kontakt z zabójcą.
Give back to James Cud, Baba, Itch.
Powiedziałam, niech James K. coś tam Itch dostanie za swoje.
And that's how I said it, the pain that he has caused.
Niech poczuje ból, który spowodował.
Let him feel what he's done to women.
Niech poczuje to, co zrobił tym kobietom.
Let it stop.
Niech to się wreszcie skończy.
Let him get it. And the next day I got a call from Jimmy Moore saying, Nancy, what did you do?
Następnego dnia zadzwonił do mnie Jimmy Moore i zapytał: Nancy, co ty zrobiłaś?
Moore explained that the night before, a local man called the emergency services and been rushed to a nearby hospital.
Moore wyjaśnił, że poprzedniego wieczora pewien mężczyzna zadzwonił na pogotowie i został przewieziony do szpitala. Nazywał się James Kodatich.
The man's name was James Kodatich.
Kodatich had called 911, asked for police assistance, and when they got to his house, he was showing a stab wound to his lower back.
Kodatich wezwał również policję. Funkcjonariusze, którzy przyjechali na miejsce, stwierdzili, że ma ranę kłutą na plecach.
Let him feel what he's done to women.
Niech poczuje to, co zrobił tym kobietom.
The two victims had been stabbed.
Obie ofiary zostały dźgnięte nożem.
It appeared that Kodatich's wound had been self-inflicted.
Wszystko wskazywało na to, że mężczyzna ugodził się sam.
Investigators noticed that he resembled a police sketch.
Śledczy zauważyli, że przypomina on człowieka z portretu pamięciowego.
Kodatich told a muddled tale about a crazed motorist who'd run him off the road and then stabbed him.
Kodatich opowiedział im bajeczkę o obłąkanym kierowcy, który zjechał z drogi i dźgnął go nożem.
He said the attacker looked like the man police were searching for.
Powiedział, że napastnik wyglądał tak jak człowiek, którego szukają.
Medium build, scruffy looking.
He was feeling the heat.
Czuł presję.
He's trying to pass himself off as a victim, trying to deflect a little bit of attention from himself.
Usiłował sam stać się ofiarą, aby odwrócić od siebie uwagę.
The story had the opposite effect.
Skutek był wręcz odwrotny. Śledczy potrzebowaliby nakazu, aby przeszukać samochód podejrzanego Kodaticha.
Investigators would have needed a warrant to search the car of Kodatich, the suspect. But with Kodatich an alleged crime victim, no warrant was necessary.
Ale skoro był ofiarą przestępstwa, nie było to konieczne.
Technicians found Mandy Simpson's blood and hair in the car, as well as fibers from Tina Finnegan's jacket.
Technicy znaleźli w samochodzie krew i włosy Mandy Simpson, a także włókna z kurtki Tiny Finnegan.
The tread on his tires matched tracks found near Tina's car.
Bieżnik opon samochodu Kodaticza pasował do śladów odnalezionych w pobliżu samochodu Tiny.
As Nancy Orlen Weber had predicted, Koedatich had killed before, twice in Florida.
Tak jak przewidziała Nancy Orlen Weber, Koedatich mordował już wcześniej. Dwukrotnie na terenie Florydy.
Released from prison on good behavior, he had recently moved back to Morris County and found work at a petrol station.
Został zwolniony z więzienia za dobre sprawowanie i wrócił do okręgu Morris, gdzie pracował na stacji benzynowej.
She was dead on.
Nancy nie pomyliła się w niczym.
Nancy made a believer out of me, and I wouldn't hesitate to use a psychic in another situation in the future.
Dzięki niej uwierzyłem i w przyszłości nie zawaham się skorzystać z pomocy jasnowidza w innych sprawach.
A monster taken off the streets.
Morderca przestał zagrażać ludziom. Być może stało się tak dzięki Nancy i grupie jej uczniów.
Perhaps because of Nancy and her students' psychic plea.
I believe that we walk around with a myriad of information that we're not conscious of, but gets absorbed into us anyhow, and we use.
Myślę, że nosimy w sobie wiele informacji, których nie jesteśmy świadomi. Przyswajamy je i wykorzystujemy. Każda informacja, którą przekazałam policji w tej sprawie, niosła ze sobą pewną energię.
I think that any information that I gave in that case moved some energy.